8 lekcji, które pomogły mi przetrwać i rozwijać się przez ostatnie 8 lat. Lekcje, które niezależnie od tego, czy pracujesz na etacie, czy prowadzisz własną firmę, w mojej ocenie robią różnicę między stagnacją a spokojnym, stabilnym rozwojem. Część z nich przyszła mi naturalnie, część wykułem w stresie i chaosie, ale każda okazała się niezbędna. Jeśli szukasz kierunku, który pozwoli Ci się rozwijać bez względu na okoliczności, to będzie odcinek dla Ciebie. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Zanim powstał Excellent Work, pracowałem w korporacji, miałem ambitne cele, lubiłem liczby i analizy. Trafiłem jednak na książkę Fastlane Milionera i to zmieniło mój sposób myślenia o karierze. Zrozumiałem, że ciężko będzie mi cieszyć się pełnią życia, jeśli nie chwycę byka za rogi i nie zacznę się rozwijać. To właśnie wtedy zaczęły się pierwsze lekcje. Będzie jeszcze okazja dzisiaj wspomnieć o książkach, ale zacznijmy od innej, jakże istotnej nauczki. Pierwsza z nich to mądrość. W teorii każdy wie, że to potęga. W praktyce sama wiedza nie wystarcza. Zrozumiałem to bardzo szybko, obserwując wokół siebie ludzi, których widziałem na dziesiątkach konferencji, w kolejnych społecznościach online, a które to nie notowały progresu w swojej karierze. Brakowało im egzekucji zdobytej wiedzy. To lekcja, która przyszła mi dość naturalnie. W DNA mam zaszczepione działanie. To nie jest też tak, że wdrażam w życie 100% tego, co wiem. No, ideałem nie jestem. Natomiast procent wdrożenia mocno odbiega od średniej i to wystarcza. Tylko działanie przynosi efekty. Myślenie o działaniu, uczenie się, jakie kroki podjąć, rozmawianie o działaniu, czy nawet planowanie go w różnych punktach to jeszcze nie jest działanie. Mądrość to nie to, co przeczytasz w książce, tylko to, co z tej książki wprowadzisz w życie. W świecie, gdzie dostęp do informacji jest natychmiastowy, prawdziwą przewagą jest praktyczne zastosowanie wiedzy. I to właśnie jest mądrość. Czasem jedna wdrożona lekcja jest więcej warta niż 10 wysłuchanych kursów czy 5 przeczytanych książek. Druga lekcja to ciekawość. To właśnie ona zamieniła moją pracę w coś, co lubię robić. Ciekawość prowadzi do sytuacji, w której nauka przestaje być obowiązkiem. Zaczynasz zadawać sobie pytania, na które szukasz odpowiedzi, a potem sprawdzasz, czy znaleziona odpowiedź jest właściwa. Robisz to zderzając tą odpowiedź z rzeczywistością. Czas mija szybciej, a ty łapiesz flow. Pamiętam, jak zaczynałem przygodę z Excelem, każdy nowy trik, który odkrywałem, dawał mi satysfakcję, jakbym rozwiązywał małą zagadkę. Czułem wręcz dziką radość, że pokonywałem kolejne wyzwania i uczyłem się nowych trików. Ciekawość prowadzi cię dalej, nawet jeśli nie masz jeszcze planu. To ona sprawia, że w pracy włączasz komputer z myślą, a naprawię tylko tę jedną funkcję, bo nie daje mi to spokoju i kończysz po 3 godzinach, mając gotowy automat do raportów. Trzeci punkt to pewność siebie. Zanim powstał Excellent Work, miałem dziesiątki momentów wątpliwości. Czy to w ogóle się uda, czy ktoś tego potrzebuje. Gdybym czekał, aż poczuję 100% pewność, no w zasadzie do dziś nie byłoby tej firmy. Zrozumiałem, że pewność siebie to nie jest brak strachu, to jest raczej działanie pomimo występowania strachu. Czasem trzeba zrobić krok, nawet jeśli nie wiesz, co będzie dalej. Gdybym nie odszedł z pierwszej firmy do drugiej, no nie zbudowałbym w sobie pewności, że w innych firmach też potrzebują Excelowej wiedzy. Gdybym zaś nie nagrał pierwszego wideo, pierwszego podcastu czy pierwszego live'a, no nie byłoby Excellent Work. Dziś tych materiałów są setki.
I to nie jest liczba podana na wyrost. Kolejna lekcja to konsekwencja, to coś, co brzmi banalnie, ale w praktyce jest piekielnie trudne. 330 odcinków podcastu bez tygodnia przerwy, średnio po 40 live'ów rocznie, czy cotygodniowy newsletter od 7 lat nie jest przypadkiem. Konsekwencja to wybór, który podejmujesz codziennie, nie w chwilach podniesionej motywacji, tylko wtedy, gdy ci się nie chce. To ona buduje zaufanie i to nie tylko wśród współpracowników czy szefa, ale też w tobie. Gdy widzisz, że potrafisz coś utrzymać długoterminowo, rośnie w tobie spokój. Nie musisz już nikomu nic udowadniać. Robisz swoje, a przy okazji budujesz tym wspomnianą już dzisiaj pewność siebie. Piąta lekcja to przekraczanie oczekiwań. Na początku kariery pracowałem tak, by po prostu było dobrze. Od lat jednak staram się, by było lepiej niż trzeba. Nie chodzi o perfekcjonizm, tylko o podejście. Gdy robisz coś najlepiej, jak potrafisz na dany moment, rośniesz. Nawet jeśli nikt tego nie zauważy. Ty sam wiesz, że dałeś z siebie wszystko. To podejście przenosi cię na wyższy poziom, na wszystkich obszarach życia. Od pracy z zespołem, przez klientów, po życie rodzinne, czy nawet w lokalnych społecznościach. Takie podejście uczy pokory, bo wiesz, że stale poprawiasz swoje działania. Daje to też ogromną satysfakcję. Szósta lekcja to relacje z ludźmi. Od pierwszego dnia, gdy ruszył Excellent Work, postanowiłem, że najważniejsze będzie to, jak ludzie czują się w kontakcie z tą marką. Nie chodzi o marketing ani wizerunek, tylko o autentyczne podejście. Odpowiadanie na wiadomości w kilka minut, maksymalnie w kilka godzin, ale nigdy w kilka dni. Pisanie po imieniu, tłumaczenie zamiast zbywania. W naszym życiu, mimo takiej wszechobecnej automatyzacji, teraz jeszcze sztucznej inteligencji, w mojej ocenie wciąż jest naprawdę dużo miejsca na ludzkie podejście. Już na etacie starałem się rozwiązywać Excelowe zagwozdki innych i dawać im wędkę, tłumacząc, co się działo. Dziś mogę powiedzieć, że to właśnie relacje zbudowały fundament tego, co robię. Gdy kursanci piszą po roku, że coś, czego się nauczyli, pomogło im awansować, no to po prostu czuję, że moja praca ma sens. Relacje to też współpraca z ludźmi, którzy pojawili się po drodze. Czasem była to współpraca biznesowa, czasem wspólne projekty, a czasem po prostu jakaś rozmowa, która otwierała zupełnie nową perspektywę. Nauczyłem się, że niestety nie warto trzymać się ludzi, którzy ciągną w dół, nie wierzą we mnie albo krytykują każdy mój ruch. Często takie osoby nie robią tego otwarcie, stosują wyrafinowane metody, które lekko nas podszczypują, no ale i podkopują naszą pewność siebie. Lepiej otaczać się tymi, którzy inspirują, popychają do przodu i pokazują, że można lepiej. No i tu przechodzimy do lekcji numer 7, do szczęścia. Wiele ludzi nie lubi tego słowa, bo brzmi jak coś, na co nie mamy wpływu. No i fakt, stuprocentowego nie mamy. Trzeba mieć trochę farta, być w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, poznać właściwe osoby, ale nawet wtedy nic się nie wydarzy, jeżeli nie jesteśmy przygotowani. W moim przypadku sukces Excellent Work był wynikiem splotu wielu rzeczy. Wiedzy, doświadczenia, wytrwałości, ale też po prostu szczęścia, farta. Trafiłem z pomysłem w moment, gdy rynek był na to gotowy. Gdyby stało się to kilka lat wcześniej, być może by się po prostu nie udało. I to też jest lekcja. Możesz pracować ciężko, możesz mieć świetny plan, egzekucję, ale na koniec dnia coś może pójść nie po twojej myśli.
Bierzmy pod uwagę to ryzyko, gdy ruszamy z czymś nowym. Warto godzić się z porażkami i nie brać wszystkiego zbyt osobiście. Ostatnia lekcja to otoczenie. I nie mam tutaj na myśli tylko ludzi. Otoczenie to wszystko, czym się karmisz. Treści, które czytasz, podcasty, których słuchasz, rozmowy, w których uczestniczysz. To, jak o sobie myślisz, ma równie duże znaczenie, jak to, z kim spędzasz czas. Przez lata zrozumiałem, że to, czym się otaczam, wpływa na moje decyzje, na poziom energii i na kierunek, w którym się rozwijam. Gdyby nie wspomniane na początku tego podcastu książki, jak na przykład Fastlane, no nie wiadomo, jak moje losy by się potoczyły. Przeczytałem lub przesłuchałem w życiu ponad 200 różnych pozycji i to dało mi niesamowity zasób wiedzy teoretycznej do wdrażania jej w praktykę. Konsumując książki na chwilę moim otoczeniem stawał się świat autora i często tym autorem była jakaś wybitna osoba. Gdy spotykasz się z ludźmi, którzy co wieczór zamawiają pizzę, twoja szansa na nadwagę rośnie. Gdy wszyscy twoi znajomi wieczorem biegają, no jest całkiem spora szansa, że ktoś wreszcie wyciągnie cię na trening. Otoczenie może robić ci z górki lub pod nią. Ty wybierasz. Z biegiem czasu nauczyłem się bardzo uważnie dobierać to, czym wypełniam głowę. Wyrzuciłem z niej porównywanie się z innymi. No, nie wrzucam na przykład zdjęć z wakacji, zdjęć samochodu, domu czy zegarków, no bo wiem, że w moim przypadku byłoby to zagranie w porównywanie się. No, może za wyjątkiem wrzucania kilka razy gdzieś tam Tesli na media społecznościowe, ale to jest Excelomobil, więc powiedzmy, że jest to usprawiedliwione. I nie chodzi o to, żeby w ogóle tego nie robić. Część ludzi wrzuca takie zdjęcia, żeby dzielić się swoją radością z innymi. Spora część jednak po to, aby gdzieś tam podładować swoje ego lajkami. Problem w tym, że to jest miecz obusieczny i mając taką motywację, obrywamy, porównując potem nasze zdjęcia z innymi. Warto być ze sobą szczerym, no i zastanowić się, jaka jest nasza prawdziwa motywacja wrzucenia różnych treści w internet. Podsumujmy. W ciągu tych 8 lat nauczyłem się, że mądrość to praktyka, a nie teoria. Ciekawość to paliwo, które napędza mój rozwój. Pewność siebie buduje się działaniem, a nie czekaniem. Konsekwencja daje wolność, bo przestajesz liczyć na motywację. Przekraczanie oczekiwań pozwala rosnąć, nawet gdy nikt nie patrzy. Relacje z ludźmi są najcenniejszym kapitałem w każdej karierze. Szczęście jest częścią gry, no i nie warto udawać, że nie istnieje. Na otoczenie to filtr, przez który przechodzi każda nasza decyzja. Te 8 lekcji nie przyszło od razu. To lata prób, błędów, nauki i refleksji. No ale gdybym miał dzisiaj zaczynać jeszcze raz, to trzymałbym się dokładnie tych samych wytycznych. Jeśli chcesz nauczyć się Excela i rozwinąć swoją karierę, odwiedź stronę www.exwork.pl/kursy, link w opisie odcinka i wybierz coś dla siebie. A jeżeli podobał Ci się ten epizod, wyślij go proszę do jednej osoby. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk, a to był Excellent Work Podcast. Do zobaczenia lub do usłyszenia następnym razem. Trzymaj się, hej!